<laughs> G B, nigdy mnie nie złapiesz. Nie wiem, czy prędko, ale kiedyś na pewno. Hmm? To ten karton wydaje się idealny na kryjówkę. A! Weed! Weed! Weed, gdzie jesteś? Weed? O nie, pewnie tam spadł. Ym, nie wiem, czy powinienem to robić, wolę żyć, ale z drugiej strony jestem jego ojcem chrzestnym. No dobra. A! Ach. Ojejku, co się dzieje? Eee. G B? Gdzie ja w ogóle jestem? G B! G B! Tu jestem! G B! G B, gdzie jesteś? Ja cię nie widzę. Jestem centralnie pod tobą. <laughs> G B. No dobra, ty umiesz rozbawić. Możesz mnie wykopać? No pewnie. Ech. Ech. Co my tu właściwie robimy? Tego nie wiem, ale na dodatek zaczyna padać, więc musimy szybko znaleźć schronienie. Chodź. G B, to miejsce jest chyba dobre. Czemu tak sądzisz? Wszędzie tylko trawa i trawa. Wiem, ale wyczuwam jabłka. To znaczy, że przynajmniej będziemy co jeść. Mieć przez jakiś krótki okres czasu. Jednak zawsze lepiej mieć trochę jabłka niż, nie wiem, nic. No, no to co robimy? Yy, spróbuję z tej trawy udziergać jakiś kosz i pójdziesz do tego stawiku po wodę. Może nawet znajdziesz jakieś jedzenie. A ja rozbiję namiot, bo trochę tam skór zebrałem po drodze, to będzie jak znalazł. No dobrze, no to idę. Pa! Och, namiot jest już gotowy. Może nie jest to pięciopokojowa rezydencja, ale mamy skórę, mamy dach nad głową. Wystarczy. G B! Tak? Udziergałem ci koszyczek. Chcesz zobaczyć? Jasne. Ja, ech. Ech. Proszę, teraz idź po wodę. Dobra, już go biorę. To pa.
A, fajnie, Weed się ucieszy. Ech. To teraz pozostała kwestia wody. Kurczę, trudno tym nabrać wodę. Mm. O, o. No kurczaki, nie wychodzi mi. Kurczę, co jest z tą wodą? Nie chcę się nalać. Dlaczego ruszasz mój staw? <gasps> Kto to mówił? Po kiego ruszasz mój staw? Hmm? Woda jest moja. Wszystkie zwierzęta, które tu przychodzą, są moje. Wszystko, co jest w tym stawie lub koło niego, jest moje. Przepraszam, ale ja i mój druh, Weed, znaleźliśmy się tutaj z niewiadomych powodów i em, bardzo chcielibyśmy napić się trochę wody z twojego stawu. Chwilę, co ty powiedziałeś? Weed? Tak, weed. Chwast po angielsku. Czy, czy możesz ze mną tam pójść, bo bardzo chciałbym go poznać. Słyszałem pogłoski o legendarnym Weedzie, ale nigdy go nie widziałem. Pójdziesz tam ze mną? Mogę pójść. Tylko daj nam trochę wody. Oczywiście. No i tyle. No to chodźmy. Ach, jak dobrze odpocząć w domowym zaciszu. Weed! Weed! O, pewnie G- GB wraca. Weed! Eh, Weed, przychodzę z jedzeniem, wodą i jakimś hartem. Ty jesteś legendarny Weed? No jestem Weed, a nie wiem czy legendarny. Jestem Rocket. Rocket Sun. Witam. Czy... E, czy mógłbyś mnie do was przyłączyć, bo samemu robi się coraz trudniej, a w paczce zawsze raźniej, prawda? No dobrze, możesz się dołączyć. Naprawdę? Dziękuję ci. Ale za co? W grupie raźniej. Znajdzie się dla mnie trochę suchego miejsca. Cały czas żyję w stawie i nikt tak naprawdę tam za dużo rzeczy ciekawych nie ma. Jest mokro. Ależ proszę, rozgość się. Dziękuję ci. G B, czyli mówiłeś, że masz jedzenie. Mama, mam jakiego dorodnego jelenia. Och, proszę. No, no, starczy dla ciebie, mnie i Rocketa na co najmniej pięć dni. No i jeszcze mam mnóstwo wody. Świetnie.
G B? Y, tak? Co byś powiedział, żebyśmy po obiedzie trochę pozwiedzali teren? No ja jestem za. Ale co będzie z Rocketem? A, zasnął, niech sobie śpi. Możemy pójść w dwójkę. No dobrze. No to chodźmy. No dobra, ale najpierw zjedzmy, trzeba się posilić. Pewnie. O, proszę. A, było pyszne. No to chodźmy. Pewnie. No, G B, muszę przyznać, całkiem tu ładnie. Mi też się podoba. Y, coś chyba słyszałem. Skąd? Za ciebie. <gasps> Boję się, obroń mnie. Damy sobie radę, G B. Pamiętaj. No dobra, idziemy. Dobra, wystraszę ich. Bu! Cześć! No cześć. Nie bijcie mnie, proszę! Dlaczego mielibyśmy cię bić? Jesteście tacy duzi i silni. Nie bój się nas. Ja jestem Weed, a to jest mój towarzysz G B. Ojejku, ty jesteś ten Weed legendarny? Jestem Weed, nie wiem czy legendarny. Ojej, ja, ja tak bardzo chciałbym cię poznać. Czy, czy ty mógłbyś proszę mnie wziąć ze sobą? Jasne, chodź ze mną. Ojejku, to takie fajne. Gdzie oni są? O, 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 chyba ich widzę w oddali. Hej, cześć! Rocket, Rocket, Rocket. No, byliśmy na obeznaniu terenu. Świetnie, i co? No, znaleźliśmy tego szczeniaka. Yy, nie wiemy, jak ma na imię, wiemy tylko, że coś chciał nas wystraszyć i że też mówi, że jestem legendarnym Weedem i że chciałby się do nas dołączyć. Tak, tak dokładnie mówił. No i co? Dołączył się. <gasps> Jesteście super. Mm. Kocha mnie. A jak ty w sumie, mały, masz na imię? Mel. Mel! Ładnie. Ym, może byś na przykład, nie wiem co. Może wejdź tutaj do naszego małego obozowiska. Tu, to jest Rocket, jeśli nie, nie, nie spotkaliście się kiedyś. I, I tak, dlaczego wy mnie nazywacie legendarnym Weedem? No jak to co? Twój tato dokonał rzeczy niemożliwych. Czego?
Pokonał Hougena. Hougena? Kto to? Hougen to taki był zły koleś. Ja mu kiedyś służyłem, ale już nie służę i bardzo się z tego cieszę. O! Hmm. No dobrze, ale co, o, o co chodzi? Czemu wpadliśmy do jakiejś dziury i ona nas tu sprowadziła? Pewnie dlatego, że teraz panuje zły pies muder S. Muder S? Kto to? Oj, niedobrze się dzieje. Ten pies przeżył mnóstwo różnych operacji, ponieważ potrącił go samochód. Wygląda dosyć szpetnie, nosi jakieś takie spodenki dziwne z metalu i coś na głowie. Na połówce głowy ma metal. O, to dużo wyjaśnia, tak. Jest okropnym katem. G B, chodź tu. No. No wejdź, wejdź. Och, swojsko tu. Tak, tak, tak. Tak i, i pewnie dlatego tu przybyliście, żeby nas wybawić z okropnych łap Mudera S. No dobrze, możemy spróbować, ale... G B, tak? To chyba nasza wielka szansa na przygodę. O, mam dosyć przygód jak na dzień dzisiejszy. Damy sobie radę. Jutro wyruszymy bladym świtem. Jasne, bo jestem zwalty i gotowy. Ale co zrobimy z namiotem? Weźmiemy, po to jest namiot. No tak. Ym, mam, mam pomysł, mam pomysł. Może niech dzisiaj każdy z nas stoi na zmianę na straży. Może pierwszy będzie Rocket. Dlaczego ja? No bo jesteś szybki i silny. No dobra. Weed! Weed! Tak. Mogę z tobą spać, bo sam się boję. Dobra, chodź. Dziękuję.